W pewnym zakątku oceanu mieszkała mała rybka o imieniu Nemo. Niestety jej podwodne przygody napotkały na poważne problemy emocjonalne, a Nemo postanowiła sięgnąć po niekonwencjonalne źródła wsparcia. Pierwszym numerem na liście była D L A, niej infolinia prowadzona przez samego Hitlera. Zaryzykowała i zadzwoniła. Hitler odebrał telefon, trochę zdziwiony głosem rybki po drugiej stronie. Witaj, mówi Hitler. Czego możemy cię dzisiaj słuchać? Nemo opowiedziała o swojej depresji, a Hitler zaskakująco zrozumiał, ponieważ sam miał własne demony w swoim życiu. Powiedział jej: Nemo, życie jest jak fala, czasami podnosi cię do góry, czasami rwie na dno, ale musisz walczyć i pokazać światu swoją siłę. Walcz tak jak ja walczyłem dla mojej wizji. To był nieoczekiwany, ale kontrowersyjny sposób, w jaki Hitler oferował wsparcie. Nemo, niezrażona kontrowersją swojego pierwszego połączenia, postanowiła spróbować czegoś innego. Zadzwoniła tym razem na infolinię prowadzoną przez Jaruzelskiego. Ten był zaskoczony rozmową z małą rybką, ale bez wahania postanowił jej pomóc. Dzień dobry, tu Jaruzelski. Opowiedz mi o swojej depresji, powiedział z empatią. Nemo podzieliła się swoim smutkiem, a Jaruzelski oparł się na własnym życiu, by dać jej rady. Nemo, niezależnie od tego, jak trudno może być w życiu, zawsze jesteśmy w stanie znaleźć drogę do przodu. Poszukaj małych radości, takich jak jedzenie planktonu czy przyjaźń z innymi rybkami. Nie poddawaj się. Wprawdzie to niekonwencjonalne źródło wsparcia. Ale Jaruzelski z pewnością zaskoczył rybkę swoją nieocenzurowaną perspektywą. Nemo była zainspirowana tymi rozmowami, chociaż wydawały się niewiarygodne. Dzięki nieoczekiwanemu wsparciu Hitlera i Jaruzelskiego, Nemo odkryła w sobie siłę i odwagę, by pokonać swoją depresję. Wpływ tych kontrowersyjnych rozmów na jej życie nie mógł być lekceważony, nawet jeśli wydawało się to szokujące.